Siemanko, cześć, z tej strony Danielos. A jak widzicie, dzisiaj mamy znowu taką pu-, pudełeczko takie jakby yy, z Adrenalina trzysta sześćdziesiąt pięć, ale mamy cztery paczki tylko, plus dwie limitki, dlatego dobrałem trzy saszety randomowo z tego, <clears throat> z pudełeczka, które mam tutaj. I to jest z Węgrzech. Mamy tutaj węgierską, e, tą, węgierską flagę. Zobaczymy, dwie limitki i mogą się trafić właśnie takie trochę inne, ekskluzywne bardziej na, na ich kraj jakby. Więc możliwe, że tutaj trafimy specjalną kartę, która będzie troszeczkę droższa niż inne limitki, bo no trzeba sprowadzać ją z zagranicy. U nas nie trafimy najprawdopodobniej takiej, ale zobaczymy, czy w ogóle się trafi. Mamy Kyliana Mbappé, to jest moja powtórka, ale no trudno, trudno. Jeżeli ktoś z was chce kupić, to zapraszam na Vinted, Daniel Kolekcjoner, link w opisie. A tu mamy, jest, tak jest, mamy Cebraila Makrexa. Czyli jednak udało nam się, udało nam się trafić limitkę, której, e, którą ciężko trafić jest. Ciężko trafić, e, właśnie z innego kraju trzeba sprowadzać, więc fajnie. Czekajcie, próbuję jakąś limitkę tu znaleźć do pojedynku. <clears throat> Chyba będzie ciężko. A wiecie co? A wiecie co zrobię? Zrobię tak. Dorzucę tutaj premium, LimitedEdition premium. Nie wiem, czy już wrzuciłem odcinek z tego, czy nie. Ale dorzucimy tak, żeby był pojedynek Liverpool z, z Realem Madryt. Dobra, saszetki na razie odłożę na bok. Tamte, co, co dołożyłem. Aktualnie mamy cztery. Tu jest w ogóle jakaś taka, taka za duża jakby. <clears throat> Gardło mnie dalej boli od nagrywania, niestety. Ale trzeba nagrać trochę na zapas, jakbym, kurde, nie miał czasu nagrać. Jerdy Schouten z P S V. Z Eintrachtu Tit. Teat. I Real Madryt. Yy, Boże, jak on miał? Dean Huijsen. Pierwszy punkt dla Realu. Mamy Robina Kocha yy, na karcie Titan. Za A C Milan fans favorite Rafael Leao. A tu co mamy? Fans favorite Federico Valverde dwa do zera aktualnie. Więc kurczę, kurczę. Tutaj Real sypie, a niech sypie, jeszcze autograf niech się trafi, bo możemy dwa i pół tysiąca autografów na cały świat jest. Kurczę, no fajnie byłoby trafić, co nie, albo jakiegoś momentum. Ile tu ma? Tu jakaś cięższa paczka jest chyba, czekajcie. Ile tu jest kart? Nie, dobra, już myślałem, bo kurde taka ten, jakoś tak sztywniejsze te karty wydawały mi się. Conor Gallagher z Atletico Madryt. Kolejną kartą jest Marcus Thuram, Inter Mediolan. Następną jest Fernandez Botafogo, Magician Marcos Llorente.
I co tu mamy? Czerwonego fans favorita Gianluigiego Donnarumma z P, z P S G. Aktualnie jest oczywiście w Manchesterze City. I chyba sprawuje się tam na razie dobrze. Więc dobry transfer Manchester City zrobił. Mamy Kennetha Taylora. To sobie odłożymy do fansów. W kolejnej saszetce zobaczmy, co mamy. A zobaczcie, jakieś takie, widzicie? Takie powyginane. Ej! Co jest grane? Patrzcie. Otwarta saszetka. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Zobaczmy, co my tu mamy. Patrzcie, w ogóle jakoś tak dziwna, dziwna. Patrzcie, folia odchodzi. Zobaczcie. Folia zostaje, a ten. Otworzymy sobie tak. Zobaczymy, co ciekawego tutaj można trafić. Kurczę, no nie otworzę tego tak. Dobra, lecimy. Co, coś, kurde, jest nie tak z tą saszetką. Kurczę, jakby się Momentum trafił w takiej saszetce, byłoby fajnie. <laughs> Fajna historia by była. Taka saszetka otwarta była. Więcej kart jest? Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No niestety nie, nie będzie Momentum, bo jest fans favorite niebieski. Fran Garcia, Real Madryt. No to ładnie. Co jest z tym Liverpoolem? Czemu się nie trafia? Mamy z P S V Gusa Tila. Kolejną kartą jest Gonzalo Ramos, a tu z Liverpoolu mamy Virgila van Dijk'a. Z Bayer Leverkusen Schneidera, Bernd Schneider, legend niebieski. I mamy legendę kolejną, Lionela Messiego, najlepszego piłkarza na świecie. Jednego z dwóch dla niektórych. Więc dla mnie oczywiście jest Messi, ale Ronaldo szanuję. <laughs> Oczywiście. I co? Odkładamy sobie go tutaj. No niestety do pojedynku nam niepotrzebny ten zawodnik. I ostatnia saszeta nam została z tych, z tych węgierskich. Więc zobaczmy, co tutaj nam się trafi. I potem dorzucimy sobie nasze saszetki. I tutaj mamy z Eintrachtu Hugo Larssona. Kolejną kartą jest Tchouaméni z Realu Madryt. Następną jest ze Sportingu Quaresma. Dominator El Kaabi z Olympiakosu. I czekajcie, gdzie to jest? Tutaj Dominator. Legenda różowa yy, Ivan Zamorano. Pięknie. I tu Virgil van Dijk, fans favorite, super. cztery dwa, jeszcze jakieś szanse mają. Ale tu mamy różową kartę, legendę Zamorano. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale ten jest srebrny, a ten na pewno ma inny kolor, więc to musi być różowy. Więc co, pakujemy sobie do tej folijki od razu.
Trochę małe te foliki, trochę boję się, że mi kurde porysuje tą kartę. Ale może się uda. I tak yy, wkładam do albumów w tych folijkach. One są takie fajniejsze, sztywniejsze. Z tyłu mają takie chropowate, ale ten, ale w środku mają, w środku matowe mają takie. To mają gładkie? Ta, tu mają gładkie, a z tyłu matowe. No ale co? jeden na dwadzieścia saszetek, więc i tak się opłacało to kupić, bo tu kurde mamy kartę jeden na dwadzieścia, więc, więc fajnie, a były tylko cztery saszetki. No i co, dorzucimy sobie jeszcze te paczki, co mam tam z boku odłożone. Trzy saszetki weźmiemy i zaczniemy sobie może od tej. I zobaczmy, co my tu mamy. Kurczę, co ona się tak porwała? Ale dziwnie się otworzyła ta saszetka. Gdzieś tu nam syf spadł. A, tu jest. Musiałem dmuchnąć, bo nie zauważyłem go. Ile? trzy, cztery, pięć, sześć kart, dobra. Nathaniel Brown z Eintrachtu. Kolejną kartą jest Eder Militao z Realu Madryt. Uff, Real się rozstrzelał. Kolejnym jest Giovanni Quenda. Czy Quenda? Titan Virgil van Dijk. Patrzcie, co tu się stało. Trzy razy Virgil van Dijk strzelił gola. Hat-tricka obrońca strzelił. Niesamowite. Mamy fans favorite Bernd Schneider na zwykłej karcie srebrnej. Tu mamy na niebieskiej, a tu na zwykłej nam się trafił skubaniec. I napastnikiem jest Deniz Undav. Jego często ostatnio trafiam. Na niebieskiej i czerwonej ostatnio trafiłem, a teraz znowu wpada wersja niebieska tego zawodnika. Niestety, niestety. I co? Jeszcze mamy dwie saszetki, które otwieramy. Może teraz z Viniciusem sobie otworzymy. I dobra, co my tu mamy? Pierwsza karta. Milan. To jest Jovic. Kolejny jest Hradecki. I z Eintrachtu Knauf. Dominator Guri, Jury. To mamy bramkarza na fansie. Tutaj Tchouaméni. Ja cię kręcę, ja cię nie mogę. Real Madryt znowu strzela. A tu bramka z Thibaut Courtois na niebieskiej karcie. No tak, jeszcze tego brakowało, żeby Courtois się trafił. Niesamowite. Ile tu już mamy? cztery, pięć, sześć, siedem do trzech. Ależ pogrom. Ja cię kręcę. No powiem wam, Real czasami jak kurde powpada tych kart, to niesamowicie wylatuje. Barcelona, dziewiąteczka. Yy, Eric Garcia. Tutaj mamy Mateo Darmia, Darmiana. Kolejną kartą jest Valentin Roger. Następną jest Angelo.
Za Al Nassr. I mamy Daniego Olmo Magician. Fajny traf. Nie wiem, czy go miałem, czy nie. I oj, fans favorite Mohamed Salah na zwykłej karcie. W końcu coś Liverpool trafił, ktoś inny niż Virgil van Dijk. A tutaj Rodrigo dobija rywali niebieską kartą na fans favorite. Niesamowite, co tu się wydarzyło. Masakra. No i co? No i co? No i wygrywa. Oj, wygrywa Real Madryt oczywiście. Oj, coś mi się ekran rusza. <laughs> Uderzyłem, a potem zaczął sam się ruszać. Wygrywa Real Madryt. Fajnie, że trafiliśmy tą limitkę. Pamiętam, że w tamtym sezonie też chyba go trafiłem. Z jakiegoś węgierskiego tego. I Kyliana Mbappé mam powtórkę, więc jeżeli chcecie. Florian Wirtz Premium też jest powtórka, więc jeżeli chcecie, kupujcie, piszcie do mnie. Daniel Kolekcjoner i zostaw łapę w górę pod tym filmem, komentarz jakiś i suba oczywiście. Na razie cześć, do jutra, do zobaczenia.